2, 1, poszedł. 80 prawy łuk. 80 prawy łuk. 80 prawy łuk. Do slalom z prawej. Do slalom z prawej. 50 lewy łuk przyciąć. 50 lewy łuk przyciąć. Do prawy zabeczki. Prawy zabeczki. Do lewy łuk. Lewy łuk do prawy 180 za opony. Do prawy 180 za opony. 30. 30, lewy 90 nie ciąć. Lewy 90 nie ciąć. Do prawy 90 nie ciąć. Prawy 90 nie ciąć. Do lewy 180 za opony. Lewy 180 za opony. Do prawy 90 nie ciąć. 80. 80 prawy 90 na szuter z uwagą. Prawy 90 na szuter z uwagą. 200. 200. 200 lewy 180. Lewy 180 na końcu, do końca. Do końca. Lewy 180. Długi. Do prawy 180 nie ciąć długi. Prawy 180 nie ciąć długi. Nie ciąć długi. Do lewy 180. Do lewy 180. Do prawy 180 bardzo ciasno. 50 prawy łuk do lewy hak z drogi. Prawy łuk do lewy hak z drogi. 50 lewy 90 przyciąć. Lewy 90 przyciąć. Dobra. Dobra. Żołnierza.